Omówienie modułu rozpoczniemy jednak od ustawień modułu. Rozpoczniemy od ustawień sprzedaży i należności. Omówię najważniejsze pola, pokażę, w jaki sposób wpływają na działanie systemu. W zakładce ogólne rozpoczniemy od pola księgowanie rabatu, w którym ustalamy, w jaki sposób mają księgować się rabaty w systemie, rabaty związane ze sprzedażą. Mamy do wyboru cztery opcje. Bez rabatów, wtedy żadne rabaty nie są księgowane. Oznacza to, że system najpierw wyliczy cenę i tą cenę po rabatach wstawi do księgowania i nie będzie używał dodatkowych kont przy księgowaniu rabatów, ponieważ gdy wybierzemy rabaty faktur, rabaty wiersza bądź opcję wszystkie rabaty, system użyje kont na do, do, dodatkowych kont przy księgowaniu dokumentów. Tych kont użyję z głównych ustawień księgowania i na przykład jeśli będzie to kontrahent krajowy, mamy tutaj konto rabatu wiersza, konto rabatu faktury, czyli kwota rabatu obliczona przez system zostanie zaksięgowana na oddzielne konta w systemie. Oczywiście sprzedaż zostanie zaksięgowana na konto sprzedaży, natomiast kwota rabatu na dodatkowe konta. Ustawienia sprzedaży i należności. Ostrzeżenia kredytu. System pokaże nam ostrzeżenia dotyczące nabywcy. Możemy pokazać obydwa, albo limit kredytu, albo przeterminowane saldo. Zwykle ustawia się obydwa. Działa to tak, że jeśli otworzę nabywcę i na jego kartotece ustawię limit kredytu, na przykład dziesięć tysięcy w przypadku tego nabywcy, i dodatkowo saldo należne i przeterminowane jest większe od zera na tym nabywcy, to w momencie, kiedy będę przygotowywał nowy dokument dla niego i wybiorę, stworzę szybko zamówienie i wybiorę tego nabywcę na zamówieniu, system pokaże mi dwa powiadomienia w nagłówku. Należności są przeterminowane i limit kredytu został przekroczony. Natomiast mogę dalej wprowadzać zamówienie, to w żaden sposób nie blokuje wprowadzenia tego zamówienia.
Możemy także wyświetlić ostrzeżenie o stanach zapasów. To działa w ten sposób, że na zamówieniu znajdę jakieś świeże zamówienie, to które przed chwilą zrobiliśmy. Jeśli wybiorę zapas, którego nie ma na stanie magazynowym lub ilość jest niewystarczająca, system pokaże informację w nagłówku, także informację, ile jest na wszystkich lokalizacjach. Natomiast jeśli wybior-, wyłączę tą opcję, system tego nie pokaże. Kolejna opcja, wydanie z fakturą, oznaczona jako tak, oznacza, że przy księgowaniu faktury system jednocześnie automatycznie stworzy wydanie sprzedaży. Pokażę, jak to działa. Jeśli nie używamy zamówień sprzedaży, ponieważ z zamówień sprzedaży tworzymy wydanie sprzedaży i fakturę, ale możemy także sprzedaż fakturować za pomocą faktur sprzedaży. Jeśli stworzymy nową fakturę, wybierzemy nabywcę i wybierzemy jakiś zapas do sprzedaży, dziesięć sztuk. Uzupełnimy także datę sprzedaży i zaksięgujemy ten dokument. System automatycznie w tle stworzy dokument magazynowy zawierający ten zapas. Mimo tych wszystkich ostrzeżeń spróbujemy zaksięgować ten dokument. Pokażę zarówno dokument magazynowy, jak i zaksięgowaną fakturę. Księguj. Tak. Zaksięgowana faktura. Fakturę możemy obejrzeć. Z tego miejsca ją wydrukować. Tu możemy ją wydrukować na ekran. dziesięć sztuk tylnych kół za tysiąc dwieście złotych za sztukę. Natomiast w tle, jeśli przejdziemy do zaksięgowanych dokumentów i zaksięgowane wydania sprzedaży, ułożę je według numeru. To jest ostatnie wydanie sprzedaży. Widok. Stworzył się dokument zaksięgowane wydanie sprzedaży na nasze dziesięć sztuk tylne koło. Mogę także wydrukować W Z.
Jeśli użyję funkcji nawiguj, system pokaże mi zapisy księgi zapasów związane z tą sprzedażą. Jeśli wyłączę tę opcję i zaksięguję fakturę, to faktura będzie dokumentem magazynowym, czyli nie stworzy się dokument wydania sprzedaży, to traf-, zapisy związane z fakturą trafią do księgi zapasów. Dodatk- kolejna opcja, przyjęcie zwrotu z fakturą korygującą, dotyczy dokładnie takiej samej sytuacji, tylko zwrotów, czyli jeśli przygotuję dokument magazynowy bezpośrednio z faktury korygującej i będzie ta opcja zaznaczona, stworzy się automatycznie przyjęcie zwrotu w systemie. Zaokrąglenie faktury włączone. System użyje zasad zaokrąglenia zdefiniowanych w ustawieniach Księgi Głównej. Tylko pokażę. Mamy tutaj ustawienia dotyczące zaokrąglania cen, kwot. Wszędzie jest możliwość wpisania miejsc po przecinku. W tym przypadku kwota jednostkowa ma pięć miejsc po przecinku, kwota całkowita dwa miejsca po przecinku. Wróćmy do ustawień sprzedaży i należności. Domyślna ilość zapasu oznacza, że system zawsze wstawi jeden, jeśli wybierzemy zapas. Utwórz zapas z numeru zapasu, utwórz zapas opisu. Jeśli zaznaczę te dwie opcje lub jedną z nich, system zaproponuje utworzenie zapasu z wiersza, jeśli nie znajdzie zapasu w systemie. Już pokazuję, w jaki sposób to można zrobić. Tym razem użyję działów, czyli standardowego systemowego menu, sprzedaż, marketing, przetwarzanie zamówień, zamówienia sprzedaży są najprostsze do przygotowania. Nowe zamówienie. Wybiorę kontrahenta i będę próbował wybrać zapas, którego nie ma na, w naszej kartotekach, czyli na przykład o takim numerze. System nie pokaże mi ani nic po opisie, ani po numerze. Natomiast gdy przejdę do następnego pola, system zaproponuje utworzenie nowej kartoteki dla tego zapasu lub połączenie jej z istniejącym zapasem. Nie będę tego robił i wyłączę tę opcję.
Skopiuj nazwę nabywcy do zapisów oznacza, że na zapisach księgi nabywcy pojawią nam się nazwy nabywcy, oprócz numeru, bo numer standardowo jest dostępny. Dla większej przejrzystości można także pokazać nazwę nabywcy. Gdy włączę tę opcję, system zaproponuje uzupełnienie tej nazwy na istniejących już zapisach. Zgodzę się na to. I teraz jeśli wejdziemy na zapisy księgi nabywcy, na przykład wyszukaj zapisy księgi nabywcy, czyli otworzymy wszystkie zapisy związane z nabywcami w systemie, system uaktywnił kolumnę nazwa nabywcy i uzupełnił ją na podstawie numeru. Dodatkowo wszystkie kolejne zapisy już tą nazwę będą miały.